Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w muzeach nie wolno robić zdjęć z lampą błyskową? Wielu z nas lubi odwiedzać muzea, żeby zanurzyć się w atmosferze tajemniczości i historii. A są i tacy, którzy kolekcjonują wizyty w muzeach w różnych zakątkach naszej planety. Ale mało kto wie, że pierwsze współczesne muzeum było otwarte w Londynie w 1753 roku i prezentowało prywatne kolekcje dzieł sztuki i żeby do niego wejść, potrzebne było specjalne pozwolenie. A pierwszym publicznym muzeum był Louvre, który otwarto w 1793 roku. Każde muzeum ma określone zasady postępowania, ale praktycznie w każdym z nich jest zakaz fotografowania z fleszem. Dlaczego tak jest i co się kryje za tym zakazem? Spróbujmy się tego dowiedzieć. Paradoksalnie wielu pracowników muzeów też nie potrafi wyjaśnić, dlaczego nie wolno robić zdjęć z lampą błyskową, ale w sferze domysłów ich opinie się różnią, a oto niektóre z nich. Flesz przeszkadza innym. Przychodzisz do muzeum, żeby podziwiać dzieło sztuki, a tu zaczynają cię oślepiać flesze dziesiątki turystów. Ale ty się oburzysz z tego powodu i sobie wyjdziesz z muzeum, a jego pracownicy będą musieli wciąż patrzeć i patrzeć na oślepiające błyski aparatów. Czy trzeba mówić, że z czasem zaczną ich oczy boleć i będą odczuwać duży dyskomfort? Oprócz tego w nieustających rozbłyskach aparatów strażnikom trudno jest dopilnować porządku. Eksponaty za szkłem. Większość eksponatów w muzeach znajduje się za szkłem albo jest błyszcząca. Dlatego jeżeli będziesz korzystać z lampy błyskowej, ona po prostu odbije się w szkle jasną plamą i eksponat nie będzie widoczny. Psucie atmosfery. Wiele osób przychodzi do muzeum po to, żeby zanurzyć się w atmosferze czasów, w których stworzono dzieła sztuki. Podyskutować na temat takiego czy innego płótna albo rzeźby, a ciągłe flesze będą tylko rozpraszać i psuć aurę miejsca. A wielu miłośników sztuki w ogóle uważa, że robienie zdjęć jest w złym tonie. Niszczą się eksponaty. Chyba najpopularniejszą opinią o zakazie wykorzystywania lampy błyskowej jest szkodzenie eksponatom. Oczywiście metal albo kamień żadnego uszczerbku od flesza nie poniesie, ale rozdzielać co można, a czego nie, nikt nie będzie, dlatego zakaz obejmuje wszystkie eksponaty. To właściwie w czym tkwi problem? A problem w tym, że światło flesza w sposób nieodwracalny uszkadza pigment farb, które z czasem mogą zwyczajnie zniknąć i przemienić drogocenny teraz eksponat w śmieć. Dlatego jeżeli bardzo chcesz mieć na pamiątkę kilka zdjęć z muzeum, przestrzegaj tych zasad. Najpierw upewnij się, czy w ogóle można robić zdjęcia określonej ekspozycji. Niestety w niektórych muzeach jest to zabronione. Jeżeli zazwyczaj wstydzisz się robić selfie w muzeum, to całkowicie oficjalnie można to zrobić. 18 stycznia w Międzynarodowy Dzień Muzealnych Selfie i opublikować w mediach społecznościowych z hashtagiem MuseumSelfie. A wy robicie zdjęcia w muzeach? Napiszcie o tym w komentarzach, zostawcie lajka i zasubskrybujcie nasz kanał. Cześć!